Telefon, który zaskakuje i budzi niepokój. Nieznany głos, który udaje troskę i profesjonalizm, a w tle jeden cel – wyłudzić twoje pieniądze.
Dzień dobry, dzwonię z firmy pożyczkowej. Wczoraj wzięła pani u nas kredyt gotówkowy, ale podała pani konto walutowe do wypłaty tego kredytu. Kredyt możemy przelać tylko na konto w złotówkach. Czy to konto ma pani też w banku X? Proszę podać jego numer, na który przekażemy kredyt.
Nie brałam żadnego kredytu.
Mam pani wniosek kredytowy złożony wczoraj o godzinie 14:42. Mogę pani podać numer tego wniosku?
To jakaś pomyłka albo oszustwo.
Okej, słyszę, że jest pani zaskoczona. Rzeczywiście to musi być jakieś oszustwo. Wobec tego zgłoszę to u nas w systemie i zablokujemy ten wniosek. Ale musimy też to zgłosić w banku. W jakim banku ma pani konto?
Sama to zgłoszę, dziękuję.
Muszę to też zgłosić w naszym procesie.
W banku A.
Dziękuję, przekazuję do zgłoszenia. Pewnie w ciągu kilku, kilkunastu minut zadzwonią do pani z banku i powiedzą, co dalej robić.
Bardzo panu dziękuję za pomoc.
Czy potrzebuje pani jeszcze numer i szczegóły tego wniosku?
Tak, poproszę.
Proszę zapisać numer wniosku 11 52 19, złożony wczoraj, 2 czerwca o godzinie 14:42. Numer konta podany we wniosku ma końcówkę 0809.
Dziękuję bardzo, zapisałam.
Bardzo mi przykro z powodu tej sytuacji. No i powodzenia. Jeśli będzie pani miała dodatkowe pytania, proszę do mnie dzwonić na mój numer.
Dziękuję.
Po kilku minutach.
Dzień dobry, dzwonię z banku A. Dostaliśmy zgłoszenie oszustwa i pomogę pani teraz wszystko wyjaśnić.
Super, dziękuję bardzo.
Proszę podać mi cztery ostatnie cyfry pani numeru rachunku.
Czy pan nie widzi mojego numeru rachunku w systemie?
To system weryfikacji. Muszę się upewnić, że to pani.
Okej, 7883.
Dziękuję, wszystko się zgadza. Czy logowała się pani dziś do konta?
Nie.
Bo widzę logowanie dziś o 5:44 z Rzeszowa.
To na pewno nie ja.
Dobrze, spokojnie. Sprawdzimy, co się dzieje, ale przede wszystkim zabezpieczymy pani środki. Proszę podać kwoty, ile ma pani teraz na poszczególnych rachunkach.
Czy pan tego nie widzi w systemie?
Widzę i chcę to właśnie z panią potwierdzić, żeby zabezpieczyć wszystko.
To ja się teraz rozłączę i zadzwonię na państwa oficjalną infolinię.
Ale w ten sposób nie będziemy w stanie szybko ochronić pani pieniędzy.
Klientka była krok przed oszustami. Wiedziała, że musi sama skontaktować się z bankiem. Fałszywe pożyczki, potwierdzenie fikcyjnego przelewu na dużą kwotę albo przelew do kogoś, kogo nie znasz. Oszuści chcą wzbudzić w tobie emocje i jednocześnie sprawić wrażenie, że chcą i mogą ci pomóc. Nie wierz w takie historie. Rozłącz się i zadzwoń na oficjalny numer swojego banku. Nie pozwól, by emocje decydowały o twoich pieniądzach.